Wszechstronny mistrz jedzie do Krakowa odwiedzić swojego przyjaciela Krilana. Krilan, jadę do ciebie, chłopie. Stoję teraz na autostradzie A1, korki są jak cholera, prace roboty drogowe. Jak za mną widzicie, są z tyłu tiry, w korkach stoją też. Także dzisiaj też nakręcę filmik z Krilanem, będzie fajny film fanowski. Pierwszy film fanowski z Krilanem w roli głównej. No, nie zabawię tam długo, bo Krilan ma swoje życie, swoje sprawy, będzie zmęczony po pracy. Także pojadę go tylko odwiedzić, pogratulować mojego zwycięstwa nad karaczanami. <laughs> Będziemy świętować. No, filmik widzę wam się wczoraj jeszcze podobał, treningowy. No, trochę się nad nim napracowałem. Ale to jeszcze jest nie wszystko, co potrafię. To nie jest kres moich możliwości, także bądźcie cierpliwi. Któregoś dnia wstawię taki konkretny filmik już z moimi wszystkimi umiejętnościami ninjitsu, bo zabrakło tam parę elementów. No, co najważniejsze, akrobatyki brakuje, ale z tym spokojnie, damy radę. Przyjdzie czas i nauczę się akrobacji. No, zabrakło też elementów walki kusarigamy, chociaż niedawno ją kupiłem. Trzeba będzie trochę potrenować. Co jeszcze? Mam dmuchawkę z igłami, także też trzeba będzie trochę porobić filmików z nią. Najważniejsze to nie robić tego w domu, tylko znaleźć jakiś fajny plener, las, jakiś park. No ale najlepiej tak, żeby ludzi nie było, no ale teraz był sezon wakacyjny i strasznie oblężone lasy były, bo wiadomo, grzybiarze, albo też ludzie nad jeziora chcą iść popływać. A ninja musi trenować w samotności, musi być zjednoczony z naturą, musi trenować tak, żeby nikt mu nie przeszkadzał. No i co? No, dojadę, nakręcę filmik, wstawię i mam nadzieję, że będzie fajnie. I mam do Was wielką prośbę, bo naprawdę Krilan to jest wielki chłop, wielki pod każdym znaczeniem tego słowa, więc będzie mi bardzo miło, jeśli moi subskrybenci dołączą się także do Krilana. Także subskrybujcie kanał Krilana Rozpierdalacza, dawajcie łapki w górę. Widzicie, jak się napracowuje chłopina przy tych filmikach, miszmaszach. No naprawdę bardzo fajne wspomnienia z lat 80., 90. No, wspaniała rzecz. No, chyba Krilan jest jedynym, który wpadł na taki świetny, genialny i oryginalny pomysł. Także docencie jego pracę, docencie wkład jego pracy, ile on musi się na tym posiedzieć, namęczyć, wymyśleć teksty, Także ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jego pracą. Ja i Krilan wyróżniamy się na tle wszystkich youtuberów. Nie mamy tylko filmików, gdzie prężymy muskuły i nie wiem, podrywamy dziewczyny, jakieś pranki robimy, tylko robimy coś oryginalnego, coś swojego i coś takiego, żeby nikt nas nie, wiecie, nie plagiatował, nie kopiował. A karaczany? Karaczany już dostały karę, bo widzę, że już jest spokój, już się wykruszyły. Kilka nowych filmów zacząłem zgłaszać i wszystkie już zostały zdjęte. No, może nie wszystkie, może tam jeszcze ze 2-3 sztuki się ostały. Zauważyłem też jeden nowy, ale taki naprawdę już na poziomie no ameby, no jednokomórkowca. No, co tu więcej wymagać od karaczanów? Policja już też nie będzie zaglądać do mnie, bo postępowanie zaczyna już nabierać rozpędu. Także teraz będą wszyscy już ostrożni z jakimikolwiek bezpodstawnymi oskarżeniami, groźbami i tak dalej, bo ja jestem, byłem i będę zawsze niewinny, zawsze będę powtarzał, że jestem ofiarą stalkingu, że mnie ktoś wrabia, że ktoś mi nie daje spokoju, że mi zazdroszczą sławy, sukcesu, umiejętności i wszystkiego. A to, że popełniam błędy, no to każdy popełnia, co zrobić, takie jest ludzkie życie. No naprawdę, ja jestem zaskoczony pozytywną aprobatą moich fanów. Także jeśli dzisiaj dojadę do Krakowa, nie wiem o której, ile to się przeciągnie, to fajnie byłoby też się spotkać z innymi fanami, ale Krilanem jako pierwszym. Także apel do wszystkich fanów, którzy są, mieszkają, przebywają w Krakowie. Jeśli chcecie się dzisiaj ze mną spotkać, to po południu będziecie mieli szansę. Piszcie do mnie pod komentarzach, piszcie na Facebooku. No i trzymajmy kontakt ze sobą. Nie było okazji spotkać się na meetingu fanowskim, to będzie trochę w inny sposób, taki niezapowiedziany można powiedzieć, ale nie na dzień, dwa, tydzień, tylko na parę godzin, żeby się, wiecie, zobaczyć, przywitać, pogratulować i tak dalej. Dobra, trzymajcie się i jak dojadę, będzie kolejny film.